Dzień czwarty. Witaj sąsiedzie. I jako iż nie chcę, żeby ktokolwiek interpretował ten profil jako motywacyjny, chcę dzisiaj wspomnieć o kilku rzeczach, które po prostu mnie wkurzają we współczesnym świecie. Przez całe życie mieszkałem w bloku na jednym z krakowskich osiedli. Oczywiście nie mówię, że jest to coś złego. Blisko do centrum, wiele atrakcji i ogólnie jestem zadowolony z życia tutaj. Ale chciałem spojrzeć nieco szerzej na taką sytuację, ogólnie blokowisk czy domów mieszkalnych znajdujących się blisko siebie, a zwłaszcza na integrację ludzi w nich zamieszkujących. No, raczej na ich brak. W większości przypadków wychodząc z klatki, jedyny kontakt z sąsiadami mamy, kiedy mówimy im dzień dobry czy miłego dnia, bo tak nakazuje kultura, do której swoją drogą nawiążę w kolejnych postach. I na tym się kończą relacje, jednak chciałbym podać kilka przykładów z autopsji, kiedy coś złego się dzieje w domu lub mieszkaniu, to ci uprzejmi i mili ludzie nie reagują. Kiedy słychać krzyki, nie reagują, tylko podgłaśniają radio czy telewizor. A na następny dzień, kiedy idziesz do szkoły czy pracy, uśmiechają się i słyszysz tylko puste dzień dobry. A za twoimi plecami w tak zwanych kuluarach słyszysz, jaka to rodzina nie jest i jaki to ty nie jesteś. Podwójne standardy powiedzieć pewnie, że nie ma się w co mieszać w życie innych, prawda? O tym też wspomnę tutaj, ale wezmę poprawkę na to, że takie osoby dziwnym trafem są pierwsze do zwracania uwagi i wyrażania pretensji o to, że coś jest według nie tak, czyli że parę minut po dwudziestej drugiej jest za głośno. Wiem, że każdy człowiek patrzy się, żeby jemu było dobrze, ale jak już żyjemy w tym społeczeństwie, to bądźmy ludźmi. Jeśli słyszycie, że coś jest nie tak, zapytajcie, czy wszystko jest okej. Miły gest, a człowiekowi chociaż na chwilę zrobi się lepiej. Podsumowując, wiem, że jest ciężko, ale czasem warto być po prostu człowiekiem dla człowieka. Wspomniałem o tym w poście o znieczuleniu społecznym, ale musiałem tutaj trochę rozwinąć.